Cześć, ja jestem Julia, a ze mną jest Właśnie znajdujemy się w naszym liceum, czyli 56.
Wiktoria.
Liceum Ogólnokształcącym imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego w Warszawie i dzisiaj Was po niej oprowadzimy. Zapraszamy.
Tutaj mamy szatnię, gdzie każdy z uczniów ma swoją szafkę, a boksy podzielone są klasami.
Na terenie naszej szkoły znajduje się hala sportowa i boiska do siatkówki, piłki nożnej i piłki ręcznej.
Tutaj znajduje się sala od historii. Myślę, że może okazać się ona ważna dla osób, które wybierają się na profil humanistyczno-artystyczny, który znajduje się w naszej szkole. Warto wspomnieć o tym, że dla profilu humanistycznego można wybrać rozszerzenia takie jak historia czy geografia. Obowiązkowym przedmiotem na rozszerzeniu humanistycznym jest też język angielski. Tutaj właśnie znajduje się sala od języka angielskiego.
Mamy także coś dla umysłów ścisłych, czyli profil MatFiz i MatGeoAng. Tutaj jest sala fizyczna, która jest wyposażona w cały asortyment potrzebny do rozwoju w tej dziedzinie.
W sali informatycznej znajduje się 16 komputerów, co umożliwia rozwój osobom na tym kierunku.
Na rozszerzeniu z informatyki uczymy się także programowania w C++.
Mamy nadzieję, że nasza szkoła Wam się spodobała i zapraszamy.